A może by gdzieś nad wodę?
Dobra, ale gdzie?
Halo?
Mam dla was mikrowyprawę.
Dokąd?
Co powiecie na Wenecję, Mazowsza?
Wenecja?
Tak!
<laughs> Jest Narew, zamek na wyspie, kanały i urokliwe miasto z bogatą historią. Słowem wszystko, z czego słynie Wenecja Mazowsza. No i romantyczne rejsy gondolami.
Gondole? W Pułtusku?
W XVI wieku flisacy spławiali zboże na łodziach podobnych do tych gondol. Nazywały się szkuty. Na wzór tych szkut wybudowane są aktualnie gondole. Szkuty były dużo większe, zasypywane były zbożem i spływały bez silnika aż do Gdańska. Następnie sprzedawano zboże, sprzedawano szkutę, flisacy kupowali konie i wracali do Pułtuska. Żeby sprzedać konie, zakupić nową szkutę, zasypać zbożem i znowu płynąć do Gdańska.
Z tej Narwi wpadamy do Bugu, a potem płyniemy przez Dzierżenin, Serock, Karniewek i dopływamy do Zalewu Zegrzyńskiego. I tam, gdybyśmy chcieli dopłynąć do Warszawy, to musielibyśmy wpłynąć w kanałek Żerański i wypływamy po prostu siata!
O! W Warszawie?
No.
Ale my nie o Warszawie, tylko o mieście, w które Narew wdziera się szerokimi kanałami. Dlatego w Pułtusku jest tak dużo mostków. Najdłuższy z kanałów otacza Stare Miasto i rynek. I to nie byle jaki rynek, bo najdłuższy w Europie. W jednej z tutejszych kamienic nocował sam Bonaparte. Zresztą Pułtusk to miasto o bogatej historii. To kolebka mazowieckiego rycerstwa. Miasto uwiecznione na łuku triumfalnym. To z Pułtuska właśnie chorągiew husarska biskupów płockich ruszała na Wiedeń walczyć pod wodzą samego króla Sobieskiego.
W takim miejscu warto poduczyć się rycerskiego rzemiosła.
A jak dla mnie to bułka z masłem.
Pułtusk jest swoistego rodzaju bramą do całego regionu kurpiowskiego. Odwiedziliśmy wyjątkowe miejsca oddalone od miasta o 10 minut. To położona w Pniewie stuletnia chata, czyli Kuźnia Kurpiowska, miejsce, w którym pielęgnuje się kurpiowskie tradycje i ożywia ginące zawody. Można się tu przenieść w czasie i poczuć, jak się kiedyś żyło. To się nazywa jak? Pająk?
Pająk.
Pająk.
To dużo pracy. Ja robię miesiąc takiego pająka. 1000 kokardek policzyłam. Nie wiem, jak ci ludzie kiedyś mieli czas na to wszystko. Między innymi właśnie haftu, który został wpisany na listę niematerialnego dziedzictwa. Oto nasze słynne jaja wielkanocne, to dzieło właśnie rąk moich.
O.
To białe to jest rdzeń sitowia. Kolorowa włóczka z naszych stroi, też półkółeczko, nie?
Tak.
Bierze się garść, przeważnie to w stodole na klepisku. I już. O, i to się samo zwija.
Samo się zwija.
Siewka.
A tu pod pachę.
Siewka, no bo miałeś tam ziarno i siałeś.
A, no do siania, tak.
Tak, tak.
A, niesamowite. I mocne.
W każdym domu były krosna o połowę mniejsze. I teraz praca będzie na krosnach. No trzeba mieć wprawę, słuchajcie. Do wszystkiego zresztą.
Halo? Dam na głośny.
No i jak wasza mikrowyprawa? Jak było?
Jak było? Kurpiowsko dobrze.